Na obrzeżach Ełku, w niewielkim bloku z wielkiej płyty, mieszkał chłopiec o imieniu Rafał Stępień. Urodził się w 1987 roku. Jego matka, pielęgniarka w miejscowym szpitalu, była kobietą cichą i zamkniętą w sobie. Ojciec, kierowca ciężarówki, znikał z domu na długie tygodnie. Gdy wracał, zwykle był pijany. Wtedy w mieszkaniu panowała cisza, ale nie ta dobra. Raczej ta napięta, niebezpieczna, gdy dziecko wie, że każde słowo może sprowokować krzyk. Rafał od najmłodszych lat miał problem z nawiązywaniem kontaktu z rówieśnikami. Nie lubił wspólnych zabaw, nie biegał z innymi po podwórku. Zamiast tego godzinami siedział na parapecie, obserwując, jak inni wracają ze szkoły, jak kobiety z siatkami w rękach idą do sklepu, jak psy szczekają na przechodniów. Lubił patrzeć, patrzeć i zapamiętywać szczegóły. Mówił o tym później, że już wtedy czuł coś dziwnego. Nie potrafił tego nazwać. Czasem wyobrażał sobie, co by było, gdyby ktoś po prostu przestał wracać do domu. Jak długo by go szukano. Kto pierwszy by zauważył. W szkole był przeciętny, ale nauczyciele często powtarzali, że ma dobre oko. Lubił rysować twarze. Zawsze bardzo dokładnie, z cieniem pod oczami, z detalami, które zdradzały więcej niż powinny. Z biegiem lat w jego szkicach pojawiały się rysy niepokoju, strachu, czasem bólu. Nikt się tym nie interesował. W tamtych czasach nikt nie myślał o tym, że dziecko może mieć problemy emocjonalne, jeśli tylko nie sprawia kłopotów. Ojciec zmarł, gdy Rafał miał 15 lat. Zawał serca w kabinie ciężarówki, gdzieś pod Poznaniem. Pogrzeb odbył się w zimie, w Ełku. Rafał nie płakał. Stał nad trumną, patrzył w dół i powiedział tylko jedno zdanie, które matka zapamiętała do końca życia. Teraz już nikt nie będzie na mnie krzyczał. Po śmierci ojca jeszcze bardziej się zamknął. Wieczorami wychodził na długie spacery nad jezioro Ełckie. Tam, gdzie ścieżki stawały się błotniste, a światła miasta ginęły za drzewami. Czasem wracał dopiero nad ranem, z zamarzniętymi dłońmi i oczami, które jakby patrzyły przez ludzi. W wieku 17 lat zaczął pracować dorywczo w warsztacie samochodowym. Właściciel wspominał po latach, że był dokładny, spokojny i aż za bardzo cichy. Nie palił, nie pił, nie wychodził z kolegami. On był jak cień, mówił jeden z mechaników.
Pojawiał się, robił swoje, znikał. Ale jak się spojrzało mu w oczy, to miałeś wrażenie, że on cię obserwuje, jakby notował każdy twój ruch. Po skończeniu technikum mechanicznego dostał pracę w lokalnym zakładzie energetycznym. Zarabiał niewiele, ale nigdy nie narzekał. Zaczął wynajmować małe mieszkanie przy ulicy Toruńskiej, w starej kamienicy z lat 60. Sąsiedzi mówili, że był grzeczny, ale dziwny. Nie zapraszał nikogo, nie wychodził wieczorami. Zasłaniał okna, nawet latem. Jedna z sąsiadek, starsza kobieta, wspominała po latach. On miał taki zwyczaj, że jak się go mijało na klatce, to zawsze się zatrzymywał na sekundę. Patrzył w oczy i się uśmiechał. Ale ten uśmiech był pusty, jakby mechaniczny. W 2003 roku w Ełku zaczęły ginąć koty. Najpierw jeden, potem drugi. Policja uznała to za wybryk nastolatków, ale w lokalnej społeczności zrobiło się nerwowo. Niektórzy zaczęli mówić, że ktoś trenuje, że to zapowiedź czegoś gorszego. Rafał był wtedy w centrum tego miasta każdego dnia. Zawsze ten sam plan dnia, te same trasy, ta sama samotność. I gdzieś w środku coraz silniejsze uczucie kontroli. Po raz pierwszy miał wrażenie, że coś należy tylko do niego. Rok 2004. Rafał Stępień miał wtedy 21 lat. Od kilku miesięcy żył w rytmie, który znał na pamięć. Praca, spacer nad jezioro, powrót do pustego mieszkania. Tylko wieczorami coś zaczynało się zmieniać. Nie potrafił spać. Leżał w ciemności, wsłuchując się w dźwięki zza ściany, w krzyk dziecka, w odgłos telewizora, w płacz sąsiadki z naprzeciwka. Wszystko brzmiało jak echo, jak coś, co nie należy do świata zewnętrznego, tylko do jego głowy. Coraz częściej wychodził na spacery po zmroku. Chodził bez celu, po pustych ulicach Ełku, obserwując ludzi przez okna. Widział ich światła, ich ruchy, ich codzienność, a potem wracał do siebie, do ciszy. I z każdym dniem czuł, że ta cisza jest zbyt głośna. Pewnego listopadowego wieczoru, gdy mgła spadła na miasto, jakby chciała je ukryć, Rafał zatrzymał się na przystanku przy ulicy Wojska Polskiego. Nie wiedział, dlaczego tam poszedł. Na ławce siedziała kobieta, może 30-letnia, ubrana w szary płaszcz. Czekała na autobus, który o tej porze już nie jeździł. Patrzył na nią przez chwilę, jakby próbował zapamiętać każdy detal. Ręce zmarznięte, splecione na kolanach, torbę z logo sklepu spożywczego, drobne drżenie ramion.
Później powie śledczym, że to nie był plan. Że wtedy coś w nim po prostu kliknęło. Następnego dnia do pracy przyszedł spokojny, jak zawsze. Mechanicy żartowali przy porannej kawie, a on w ciszy czyścił narzędzia. Kiedy jeden z kolegów zapytał go, czy oglądał wczoraj wiadomości, tylko pokręcił głową. Nie wiedział jeszcze, że o 6 rano policja odnalazła przy jeziorze damską torebkę i rozrzucone rzeczy osobiste. Przez kolejne tygodnie Ełk żył w napięciu. Ludzie przestali wychodzić po zmroku. Matki odbierały dzieci wcześniej ze szkoły. Policja obiecywała, że to tylko nieszczęśliwy wypadek, ale w powietrzu wisiał niepokój. Ktoś widział sylwetkę mężczyzny w pobliżu jeziora. Ktoś inny mówił, że widział, jak ktoś obserwował przystanek. Rafał słuchał tych rozmów w sklepie, w pracy, w autobusie. Nie odzywał się. Ale w jego oczach pojawiło się coś nowego. Spokój. Jakby wreszcie znalazł odpowiedź na pytanie, którego szukał przez całe życie. W kolejnych miesiącach jego zachowanie zaczęło się zmieniać. Zaczął ubierać się staranniej, chodził pewniej, czasem nawet żartował. Z zewnątrz wyglądał na człowieka, który w końcu złapał równowagę. Ale w środku narastała cisza. Gęsta, nieprzenikniona, pełna czegoś, co on sam nazywał poczuciem kontroli. Wieczorami przesiadywał nad jeziorem Ełckim, na tej samej ławce, gdzie jeszcze rok wcześniej szkicował pejzaże. Teraz tylko patrzył w wodę. Słuchał, jak fale obijają się o brzeg i powtarzał w myślach to samo zdanie. Nikt nie zauważył. Wiosną 2005 roku z Ełku zaczęły znikać kolejne osoby. Najpierw młody mężczyzna, potem kobieta wracająca z nocnej zmiany w sklepie. Władze miasta mówiły o przypadkach ucieczek, o problemach rodzinnych. Ludzie nie wierzyli. W małych miastach plotki rozchodzą się szybciej niż fakty. Zaczęto mówić o kimś, kto obserwuje. O mężczyźnie z ciemną kurtką, który pojawia się zawsze wtedy, gdy robi się naprawdę cicho. Rafał wiedział, że w końcu ktoś połączy te wątki. Ale nie bał się. Bał się tylko jednego, że znowu poczuje pustkę. Dlatego wracał nad jezioro coraz częściej. Nie szukał już nikogo, tylko siebie. Rok 2006. Rafał Stępień miał 29 lat. Miasto Ełk zaczęło odczuwać ciężar kilku lat niepokojących zdarzeń. Zniknięcia, zagubione rzeczy osobiste, podejrzane sylwetki nocą. Na ulicach pojawiło się napięcie, którego nie dało się wytłumaczyć ani pogodą, ani drobnymi kradzieżami. Policja zaczęła łączyć fakty. Komisarz Marcin Dąbrowski, doświadczony śledczy z Wydziału Kryminalnego w Ełku, zauważył pewien schemat. Wszystkie osoby zaginione w okolicach jeziora lub przystanków autobusowych, wszystkie w określonych godzinach nocnych. Wszystkie samotne. Nie było dowodów fizycznych, nie było świadków. Były jedynie obserwacje i drobne tropy.
Ale Dąbrowski czuł, że sprawa zaczyna przybierać coraz poważniejszy obrót. Rafał tymczasem nadal funkcjonował w społeczeństwie. W pracy był uprzejmy, w sklepie kulturalny, w tramwaju milczący. Wydawało się, że nic się nie dzieje. Ale wewnętrznie jego świat stawał się coraz bardziej napięty. Każda wiadomość w lokalnej gazecie, każda plotka, każde spojrzenie przechodnia, wszystko analizował jak szachownicę ruchów, której stawką było jego poczucie kontroli. W maju tego roku Dąbrowski i jego zespół wprowadzili pierwsze poważne działania operacyjne. Zaczęli od rozmów z sąsiadami osób zaginionych, przeglądali monitoring miejski, analizowali wszystkie dotychczasowe zgłoszenia. Przy okazji zauważyli pewien wzorzec. W bloku przy ulicy Toruńskiej mieszkał ktoś, kto prawie nigdy nie wychodził po zmroku, a codziennie w tym samym czasie robił krótkie, obserwacyjne spacery w pobliżu jeziora i przystanków. To nie były dowody, tylko obserwacje. Ale w policyjnej praktyce obserwacja czasem znaczyła więcej niż dowód. Zespół Dąbrowskiego postanowił przyglądać się temu człowiekowi uważniej. Rafał, nieświadomy, że znalazł się w centrum policyjnej uwagi, zaczął popełniać pierwsze błędy. Nie planował ich. Po prostu rutyna i pewność siebie sprawiły, że nie zauważył kilku drobnych szczegółów. Ślady butów w parku, których wcześniej nikt nie widział, samochód zaparkowany na miejscu, które zwykle było puste, krótkie rozmowy telefoniczne, które ktoś podsłuchał przypadkiem. Każdy z tych szczegółów był dla śledczych cennym kawałkiem układanki. W tym samym czasie Rafał zaczął czuć narastający niepokój. To nie było strach przed wykryciem. To było uczucie pustki. Spokój, który wcześniej towarzyszył jego działaniom, nagle się ulotnił. Zamiast niego pojawiło się poczucie, że coś wymyka się jego kontroli. Czas, ludzie, świat. Wszystko zaczęło mu przeciekać przez palce. Wieczorami nad jeziorem obserwował światła miasta, które odbijały się w wodzie i myślał o tym, jak cienka jest granica między tym, co ukryte, a tym, co jawne. Jego życie stało się grą w ciszę. Ciszę, która miała chronić jego sekret. I ciszę, która powoli zaczynała się kruszyć. Pierwsze poważne przełamanie śledztwa nastąpiło, gdy zespół Dąbrowskiego połączył informacje od sąsiadów z zapisami monitoringu. Na nagraniach widać było sylwetkę mężczyzny wychodzącego w nocy z bloku przy Toruńskiej. Nie widać było jego twarzy, ale ruchy, postawa, sposób chodzenia. Wszystko pasowało do wzorca obserwowanego przy zaginięciach. Dąbrowski zaczął konstruować portret psychologiczny. Spokojny, samotny, skrupulatny, zamknięty w sobie.
Dokładnie taki jak Rafał. W tym momencie napięcie osiągnęło punkt krytyczny. Rafał zaczął czuć, że coś się zmienia. Nie wiedział, że ktoś obserwuje jego codzienne spacery. Nie wiedział, że ktoś analizuje jego rutynę. Czuł jedynie narastającą pustkę i presję, która kazała mu coraz częściej przerywać zwykłe czynności, zmieniać trasę, chować się w cieniu. Miasto żyło w cieniu niepokoju. Ludzie mówili o kimś, kto jest zawsze obecny, ale niewidoczny. Dąbrowski wiedział, że musi działać szybko, zanim rutyna sprawcy doprowadzi go do kolejnego błędu. Rok 2007. Rafał Stępień miał 30 lat. Miasto Ełk było wciąż w cieniu niepokoju. Ludzie wychodzili na ulicę po zmroku tylko w grupach, a każda nieznajoma sylwetka wzbudzała nerwowe spojrzenia. Komisarz Marcin Dąbrowski postanowił, że czas przejść od obserwacji do działania. Zespół zaczął wreszcie gromadzić wszystkie dowody w jednym miejscu. Zeznania świadków, monitoring, analizy rutyn mieszkańców. Na podstawie tych informacji skonstruowano portret psychologiczny. Spokojny, samotny, skrupulatny, obserwujący życie innych bez wyraźnej interakcji. Brzmiało to znajomo. Rafał zauważył pierwsze zmiany. Zaczęło się niewinnie. Samochód, który wcześniej stał pusty przy jego bloku, nagle został sprawdzony przez patrol. Niepokój narastał, gdy dostrzegł więcej policyjnych wzroków w parku nad jeziorem. Każdy dźwięk w mieszkaniu zdawał się donośniejszy. Każda latarnia rzucała cień, który wydawał się go śledzić. Pojawiły się pierwsze momenty bezpośredniego zagrożenia, choć Rafał ich jeszcze nie rozumiał. Ktoś rozpytywał sąsiadów, sprawdzano zakupy i rutynę mieszkańców w okolicy jego bloku. Kamera miejska uchwyciła sylwetkę mężczyzny wychodzącego o tej samej godzinie co Rafał, w tym samym miejscu, gdzie wcześniej zauważono jego spacery. Rafał czuł presję. Nie była to strach o własną osobę. To był strach przed utratą kontroli. Od dawna życie układało się według jego planu, według jego rytmu. Teraz pojawiały się zmienne, które nie były w jego rękach. Jego codzienna rutyna zaczęła pękać. Rano chodził do pracy, ale już nie z tą samą pewnością. W sklepie wydawał się bardziej napięty, szybciej przeliczał produkty. Podczas spacerów nad jeziorem zmieniał trasę, chował się w cieniu drzew, próbował przeanalizować każdy ruch przechodniów. Czuł, że obserwacja powróciła, tym razem w odwrotną stronę. Komisarz Dąbrowski wiedział, że musi postąpić ostrożnie. Każdy ruch Rafała był dokładnie notowany. Każde odstępstwo od rutyny analizowane. Policja rozwinęła działania tak, aby Rafał nie zorientował się, że jest obserwowany.
Pojawił się pierwszy moment konfrontacji psychologicznej. Rafał zauważył w sklepie nową twarz, funkcjonariusza w cywilu, który obserwował jego ruchy. Na sekundę ich spojrzenia się skrzyżowały. Nie padło żadne słowo, ale Rafał poczuł coś, czego nigdy wcześniej nie odczuł. Dziwną niepewność wobec własnej percepcji. Czy to był przypadek? Czy ktoś już wie? To był moment, w którym jego cisza zaczęła się kruszyć. Dotychczasowe poczucie kontroli nad otoczeniem, tak ostrożnie budowane przez lata, nagle zaczęło się rozpadać. Wieczorem w mieszkaniu przy ulicy Toruńskiej Rafał patrzył na odbicie światła latarni w szybie. Zauważył cień, który przesunął się po jego podłodze. Nie było żadnego ruchu w mieszkaniu. Nie było nikogo. Ale on poczuł, że ktoś patrzy, że jego świat nie jest już tylko jego. W tym momencie zrozumiał, że jego rutyna, jego cisza i poczucie absolutnej kontroli, wszystko, co dawało mu spokój, zostało zakłócone. To był początek końca jego prywatnego świata. Rok 2008. Rafał Stępień miał 31 lat. Jego życie, choć wciąż pozornie zwyczajne, zaczęło pękać pod naporem obserwacji i niepokoju. Małe błędy, które wcześniej umykały jego uwadze, teraz nie dawały mu spokoju. Komisarz Marcin Dąbrowski postanowił zebrać wszystkie elementy układanki w jedną całość. Śledczy połączyli monitoring miejski, zeznania sąsiadów, wzorce rutynowe oraz kilka drobnych tropów z miejsca pracy Rafała. Każdy element, pozornie nieistotny, stał się dowodem na konsekwentne powtarzanie schematu zachowań. Rafał sam nieświadomie popełnił błąd, który zmienił wszystko. Pewnego wieczoru, w zwykłym spacerze nad jeziorem, zapomniał ukryć jeden z drobnych elementów swojej rutyny. Dokument, który mógł wskazać jego obecność w określonym miejscu w konkretnej godzinie. Nie było to coś, co od razu przykułoby uwagę postronnych, ale dla policji, która od miesięcy obserwowała każdy jego krok, było to brakiem spójności w jego dotychczasowej rutynie. Pierwsze twarde dowody zaczęły spływać do śledczych. Nie było sensacyjnych dramatów ani nagłych wydarzeń. Była logika i cierpliwość dochodzenia. Każdy drobny szczegół, każda nieścisłość w zachowaniu Rafała, każde obserwowane odstępstwo od rutyny stało się kluczowe. Dąbrowski i jego zespół zaczęli łączyć fakty. Powtarzające się obecności nad jeziorem, godziny spacerów, dziwne wzorce w codziennym życiu Rafała. Dla Rafała był to moment pierwszego wewnętrznego kryzysu. Czuł, że cisza, którą tak starannie budował przez lata, zaczyna pękać. Nie bał się ujawnienia w tradycyjnym sensie. Bał się utraty kontroli nad własnym światem. Czuł, że każdy krok może być obserwowany, każdy gest analizowany, każda decyzja podważona.
W tym czasie w Ełku zaczęły krążyć plotki. Mieszkańcy zauważyli coraz więcej patroli policyjnych w pobliżu jego bloku i jeziora. Ktoś wspominał o tajemniczych notatkach znalezionych w zakamarkach miejskich parków, które mogły wskazywać na obserwacje przechodniów. Śledczy zebrali te informacje w całość, tworząc portret behawioralny, który niemal idealnie pasował do Rafała. Najważniejsze było jednak to, że w końcu powstała pierwsza mapa logiczna działań Rafała. Nie było tam dramatycznych scen, tylko schematyczny rytm jego życia, który ujawniał wzorce. Spacer nad jeziorem, powrót do mieszkania, codzienne obowiązki, obserwacja otoczenia. Dzięki temu policja mogła przewidzieć jego ruchy i zacząć przygotowywać działania prowadzące do aresztowania. Rafał odczuł, że jego prywatny świat jest podzielony na dwa poziomy. To, co wydawało się jego kontrolą, i to, co zaczęło uciekać z jego rąk. Ta świadomość narastała w nim z każdym dniem. Nie było paniki, nie było dramatycznych gestów. Był zimny spokój zmieszany z napięciem, które w końcu miało doprowadzić do końcowego zetknięcia z policją. Rok 2008. W Ełku panowała cisza, która nie była zwyczajna. Wyglądała jak pauza między dwoma scenami, jak chwila wstrzymanego oddechu, gdy wszyscy czuli, że coś się zbliża, choć nikt nie wiedział, kiedy dokładnie nastąpi. Komisarz Marcin Dąbrowski zebrał cały zespół w sali odpraw. Na tablicy wisiały zdjęcia. Mapa jeziora, schemat okolic pobliskich bloków, zestawienia godzin i ruchów mieszkańców. Wszędzie czerwone linie. Linie, które od miesięcy prowadziły w jedno miejsce. Do jednego człowieka. Rafała Stępnia. To był pierwszy moment w całym dochodzeniu, kiedy zespół miał pewność. Nie przypuszczenia, nie hipotezy, dowody, które tworzyły spójną całość. Nadszedł czas działania. Zwykły dzień, szary poranek. Deszcz, który sączył się z nieba jak tło do dokumentu kryminalnego. Jezioro było spokojne, a aleja prowadząca w stronę bloków przy ulicy Toruńskiej błyszczała od mokrych liści. Rafał wyszedł z mieszkania o tej samej godzinie co zawsze. Miał rutynowy plan, tak jak codziennie od lat. Ale nie wiedział, że tego dnia rutyna była już zupełnie po drugiej stronie. Najpierw zauważył patrol stojący przy parkingu. To go zaintrygowało. Był przyzwyczajony do policji, ale dziś ich ustawienie wydawało się inne, mniej przypadkowe. Potem dostrzegł mężczyznę, który udawał przechodnia, choć jego krok był nienaturalnie powolny. A chwilę później kobietę w kurtce, która patrzyła dłużej niż zwykle, jakby coś analizowała.
Napięcie wybuchło w jednej sekundzie. Zza bloku wyszła grupa funkcjonariuszy. Równym, wyważonym krokiem. Nie było krzyków, nie było bieganiny. Była chłodna, proceduralna pewność. Rafał Stępień? Odezwał się komisarz Dąbrowski spokojnym, ale twardym głosem. Policja. Proszę podejść. Rafał zatrzymał się. W jego oczach nie było ani paniki, ani agresji. Była pustka. Jak człowiek, który czuje, że jego własny świat właśnie się domknął. Nie próbował uciekać. Nie próbował zaprzeczać. Odwrócił się powoli, jakby obserwował własne życie z dystansu, jak widz oglądający scenę, którą znał od dawna. Kajdanki zapięły się na jego nadgarstkach z suchym, metalicznym kliknięciem, jak kropka na końcu długiego zdania. W komendzie przy ulicy Suwalskiej panowała ciężka atmosfera. Śledczy rozkładali na stole kolejne dokumenty, zdjęcia, mapy. Analizowali schematy, notatki, zapisy z monitoringu. To nie był wybuch emocji czy sensacyjne odkrycie filmowe. To była metodyczna praca, która przez wiele miesięcy prowadziła ich do tego momentu. Rafał siedział w pokoju przesłuchań. Światło jarzeniowe odbijało się od białych płytek na ścianach. Przed nim leżała szklanka wody, której nie tknął. Komisarz Dąbrowski usiadł naprzeciwko niego. Znasz swoje prawa. Możesz milczeć. Chcemy tylko zrozumieć, dlaczego to zrobiłeś. Rafał patrzył przed siebie. Cisza między nimi była gęsta. Nie próbował niczego tłumaczyć. Nie próbował walczyć. To była jedna z najdziwniejszych cech tej sprawy. Jego absolutny spokój, graniczący z rezygnacją. Wyglądało to tak, jakby Rafał już od dawna wiedział, że ten moment nadejdzie i że nie zamierza z nim walczyć. Sprawa ruszyła kilka miesięcy później. Sala sądowa była wypełniona reporterami, mieszkańcami, ekspertami. Cała Polska znała już tę historię, opisywaną w gazetach, analizowaną w programach telewizyjnych, komentowaną w internecie. Rafał wprowadzony został w asyście funkcjonariuszy. Szedł wolno, bez żadnych emocji. Nie reagował na szepty, na spojrzenia pełne strachu, gniewu i ciekawości. Prokurator przedstawił długą listę dowodów. Śledczy, w tym komisarz Dąbrowski, zeznawali godzinami. Biegli psychologowie omawiali jego osobowość, pochodzenie, lata izolacji, wzorce zachowań. Najbardziej uderzające było to, że Rafał przez cały proces milczał. Nie wyraził skruchy, nie tłumaczył się, nie próbował zrzucić winy na nikogo. Sędzia odczytał wyrok. Długość kary była surowa, zgodna z wymogami prawa. Wymieniona słownie, tak jak chciałeś. Na sali zapadła długa cisza, a potem emocje publiczności wybuchły jak fala. Rafał przyjął wyrok bez słowa. Ostatni raz spojrzał na salę, jakby chciał zapamiętać ten obraz. Nie ludzi, lecz samą przestrzeń. Potem został wyprowadzony. Rok 2009.
Ełk powoli wracał do normalności, choć normalność nigdy nie była już taka sama. Miasto, które przez lata żyło w cieniu strachu i niepokoju, nagle znalazło się w miejscu, gdzie cisza przestała być groźna. Stała się przestrzenią do oddechu. Mieszkańcy z czasem przestali patrzeć przez ramię. Rodzice znowu pozwalali dzieciom biegać po podwórkach. Nad jeziorem znów pojawiali się ludzie, spacerowicze, biegacze, zakochane pary. Ale coś w tej przestrzeni pozostało niewidoczne dla turystów, a wyczuwalne dla tych, którzy tu mieszkali od lat. Pamięć o lęku, który przeszedł przez miasto jak cichy cień. Komisarz Marcin Dąbrowski nie wrócił do dawnego rytmu pracy. Sprawa Rafała Stępnia była jedną z tych, które zostają w człowieku. Nie dlatego, że była najbardziej brutalna czy najbardziej medialna, ale dlatego, że była najbardziej pusta. Z każdym przesłuchaniem, z każdym dokumentem, z każdym elementem układanki Dąbrowski widział człowieka, który żył obok innych jak cień. Człowieka, którego życie było zbudowane z ciszy, rutyn i pustych spojrzeń. Kiedy sprawa się zakończyła, komisarz długo wracał myślami do jednego pytania. Kiedy to wszystko się zaczęło? I czy można to było zatrzymać wcześniej? To pytanie zostawało z nim na każdej służbie. I zostanie już na zawsze. Rafał trafił do zakładu karnego o zaostrzonym rygorze. Nie sprawiał problemów. Nie wchodził w konflikty. Nie próbował niczego udowadniać. Był spokojny, nawet zbyt spokojny. Psycholog więzienny, który z nim pracował, powiedział kiedyś zdanie, które Dąbrowski zapisał w swoim notesie. On nie żyje emocjami. On żyje strukturą, a gdy struktura pękła, no po prostu przeszedł w kolejną. To tłumaczyło wszystko i nic jednocześnie. Rafał spędzał większość czasu z książkami, notatkami, schematami. Zupełnie jak wtedy, gdy mieszkał przy ulicy Toruńskiej. Rutyna była jego naturalnym środowiskiem. Izolacja jego językiem, a cisza jedynym miejscem, w którym czuł się bezpiecznie. W lokalnych szkołach przez lata mówiono o tych czasach. Uczniowie, którzy byli wtedy dziećmi, wspominali zakazy rodziców, puste ulice po zmroku, zamknięte okna i ciche rozmowy dorosłych w kuchni. Ełk nie został naznaczony strachem. Został naznaczony świadomością, że zło nie zawsze krzyczy. Czasem siedzi naprzeciwko w autobusie, czasem idzie obok w kolejce po chleb, czasem mieszka piętro niżej. To była lekcja dla całego miasta. Lekcja o tym, jak niewiele wiemy o ludziach wokół nas i jak często potrafimy nie zauważyć ciszy, która skrywa najwięcej.
Historia Rafała Stępnia nie jest opowieścią o potworze. Jest opowieścią o człowieku, którego życie płynęło w samotności, aż samotność stała się jedyną rzeczą, którą rozumiał. Nie ma prostych odpowiedzi. Nie ma jednego momentu, który można by wskazać palcem i powiedzieć: to tutaj wszystko się zaczęło. Takie historie uczą nas czegoś niezwykle ważnego. Że zło nie zawsze przychodzi z hukiem. Czasem pojawia się jako cicha luka, mała rysa, niedopowiedziana sekunda. A potem rośnie. Latami, powoli, niewidocznie. I gdy w końcu wychodzi na światło dzienne, wszyscy zadają to samo pytanie. Jak to możliwe, że nikt tego nie zauważył? Jeśli ta historia Cię zainteresowała i chcesz więcej takich mrocznych, dokumentalnych opowieści, pamiętaj, że możesz zostawić subskrypcję. Dzięki temu nie przegapisz kolejnych materiałów, nad którymi już pracuję. Dziękuję, że byłeś ze mną do końca. Do usłyszenia w następnym odcinku.